Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Tak jak ostatnimi czasy były same obiady, to dzisiaj dla Was szykuję chlebek. E, chlebek e, majonezowy i będzie to pierwsze moje wykonanie tego chleba. Cały czas dlatego, że wstrzymywałam się, ponieważ nie miałam mąki dyniowej, ale stwierdziłam, że w sumie czemu by nie spróbować zamienić mąki dyniowej właśnie na y, mąkę z siemienia lnianego, czyli po prostu mielone siemię lniane. Y, zobaczymy, jak to wyjdzie. Przepis jest od moich ulubieńców Keto Loversów, uwielbiam ich przepisy i tym razem właśnie biorę się za przepis, który czeka, bo cały czas męczę chleb z tahini, a tym razem lecę po prostu z chlebem majonezowym. Kochani, do wykonania chlebka będzie nam potrzebne pięć jajek, troszkę soli, sto pięćdziesiąt gram majonezu, dwadzieścia gram mąki kokosowej, dwadzieścia gram babki jajowatej, łuski babki jajowatej, dwadzieścia gram mąki z siemienia lnianego, u mnie to jest po prostu mielone siemię lniane. Ja sobie dorzucam jeszcze pestki dyni, no i troszkę proszku do pieczenia. Więc tak, cały przepis jest bardzo łatwy, jajka ubijamy z solą, więc właśnie to zrobię i zaraz się widzimy. Kochani, do tego dodajemy sto pięćdziesiąt gram majonezu. To jeszcze raz ubijamy razem. I do tego dodajemy suche składniki, czyli dwadzieścia gram mąki kokosowej, dwadzieścia gram babki jajowatej i dwadzieścia gram mąki, czyli siemienia mielonego. I troszkę proszku do pieczenia. Wszystko razem ubijamy na gładką masę. Przelewamy do formy. W... Gdzie jest moja forma? Dorzucamy jeszcze pestki z dyni. Przekładamy do formy. Odstawiamy na dziesięć minut i za dziesięć minut do Was przychodzę.
A few moments later. A few inches later. Two hours later.
Ok, u mnie już jest jakieś piętnaście minut później. Wrzucam sobie teraz moje ciasto, mój chlebek do piekarnika na czterdzieści minut termoobieg sto osiemdziesiąt stopni. I widzimy się za czterdzieści minut. Ok, przed nami chwila prawdy. Sprzęt jest, wyciągam.
A few moments later. A few inches later. Two hours later.
Mmm, ale pachnie. O Jezus, ale on jest super mięciutki. To nie jest tak jak ten z tahini, on jest taki inny. Mm. No oczywiście, że przekroję. Tym razem tego nie zrobię, że nie. Zbiorę nóż, deskę i przekrajam. Jeszcze ciepły i zobaczymy, jak w środku wygląda. O, trochę nam się posypało słoniolka.
Mm. Mm. Ale powiem wam, że taki fajny, mokry w środku. Mokrusek. Mm. Z masłem to to będzie taki kozak. Serio. Okej. Kolejny przepis na chlebek. Mm, a się nie wiem doczekać, zaraz go wciągnę. No także, yy, kochani, dzięki, że jesteście ze mną, dzięki, że mnie oglądacie, dzięki, że ze mną gotujecie. Pamiętajcie o subskrypcji. Yy, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro o piętnastej. Aha, no szybciej, tylko jeszcze zanim skończę. Taki chlebek oczywiście ze smalczykiem, z masłem. Super będzie yy, na śniadanie, do tego jakieś jajeczko, a na obiad któryś z poprzednich obiadów z wcześniej. Pa! Hej!